Witam wszystkich w serii za darmo, w serii, której wyłapujemy najlepsze okazje giveawaye. Dzisiaj krótko Ubisoft z okazji 30 urodzin każdego miesiąca daje jedną grę za darmo. Jeszcze można pobrać Splinter Cella, ale to już chyba tylko dzisiaj, a później zastąpi go Rayman Origins. Żeby te gry zdobyć, wystarczy, że wejdziecie do linku, który znajduje się w opisie, zalogujecie się albo stworzycie, jeśli nie macie, konto na Uplayu i po prostu dodacie te gry do waszej biblioteki. Uplaya nie musicie pobierać, wystarczy, że zalogujecie się na wasze konto na internecie. Jak mówiłem, każdego miesiąca będzie pojawiała się inna gra. Jak widzicie, tutaj Ubisoft rozdaje takie klasyki, więc jeśli ktoś nie grał, może właśnie spróbować. Więc Splinter Cell jeszcze dzisiaj. Niedługo pojawi się Rayman Origins. I co, póki co tyle z mojej strony. Trzymajcie się, na razie.